Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z serii o Nikosiu. Przepraszamy, że nie było odcinka wielkanocnego, ale chciał, chciałem nagrać, ale niestety nie było, dlatego no.
Bo przecież, bo zgadnijcie, co się stało. Rafał nie może przez mie- nie mógł przez miesiąc nagrywać.
Nie przez miesiąc, tylko przez kilka dni. Jeśli to się nie opublikuje, to chyba no.
No nie mógł nagrywać.
Niestety się nie opublikuje po prostu. Nie, ekran mi się zrobił czarny.
Chyba.
Nie mam mało procent, tylko mi się zrobił ekran czarny. Jezus.
No to jest koniec, możesz robić.
No, bo za jakie szczęście miałem, bo prawie zakończyłem film. To by była masakra.
No, ale co nagrywasz dalej?
Tak, nagrywam już. W ogóle to wbijajcie na...
No, dajcie kciuki, żeby to się wrukiwowało, bo zawsze jak mówię, dawajcie kciuki, żeby to się nagrało, to zawsze to się nagrało. I to zawsze się stawia.
E... Polecam też kanał mojego kolegi, Oliwier Hackmyry sześć się nazywa. Wbijajcie, bo on chyba zbiera do siedemdziesięciu, siedemdziesięciu, pięćdziesięciu subskrybentów, więc możecie go zasubskrybować. Więc przechodzimy do odcinka.
Ty, ja znalazłem technikę.
Przechodzimy do odcinka.
Jest takie coś, co ja zawsze?
Jezu! Nikoś! Nikoś, gdzie my jesteśmy? To, że... Ej, my chyba...
Nie ma, ale pa! Mój kolega przyszedł.
Ej! Pierwszy raz ktoś wystąpi na odcinku nowy. Czemu tu jest jakiś
A jego kolejny jakiś przyszedł do radnej czasy.
kolej? Do, na szczęście nic nie ma i, i na szczęście...
No kolejny! Ej, aj, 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 się aktywował.
Oho, chyba odkryto...
Dobra, dobra, dobra!
Ej, chyba odkryto, że wyszliście!
Szybko!
Do klatki wchodźcie!
Nigdy w życiu! Szybko!
O nie, szef kosmitów!
Chłopie, mam paralizator, py.
To nic nie robi iks de.
Dobrze, zabij, wypiasam.
Dobra, to wasz koniec. Ile po mamy Niko... Zaraz was zniszczę.
Ta, ta, ta. A widzisz kto tu? Tutaj kolega z Wielkiej Brytanii.
Ej, ja mam jakieś lagi, widzowie, więc nie przejmujcie się tym, bo ja mam jakieś lagi mini.
Ej,
Czemu ja, widzowie, mam lagi? Dobra, kosmito, poddajemy się. No, poddawać się.
nie poddaję się, pyk.
Nie, proszę. A.
Nie, ty zrobiłeś tą jacę
Oliwier, ratuj! Oliwier, ratuj mnie, no!
Szybko, kosmita, zajmij kosmita, domek!
A wy co tu robicie? Już! Dobra, banuję kogoś! Nie, uciekajcie!
Nie!
Nie! Dobra, Oliwier, dobrze robisz!
Mądrze! A są kosmitośmy!
Idę po mamę Nikosia. Oliwier zginął! Dobra, to masz koniec.
Tylko my zostaliśmy!
A, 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 on mnie zaraz zainfekuje.
Oliwiej!
Dobra, uciekam z tej wody! Dobra, jakoś się wydostałem. Chodźcie!
Dobra, ja by go, a ja uratowałem i a, Oliwieja!
Dobra, jakby widzowie nie wiedzieliście, kto to jest Oliwier, to, ta, to ta, taki, to jest mój taki kolega. To nie Nikoś, to jest taki mój kolega.
O dobra, Oliwier strzał.
Dobra, chodźcie wszyscy! Wszyscy do domu!
Szybko, uciekamy z tego przeklętego domu!
Dobra, chodźcie!
Dobra, musimy szybko, żeby kosmita się nie skapnął.
Dobra, szybko.
Szybko, szybko do naszego domu!
Nie, Nikoś, chodź, zostań tu. O, wy, ja wam dam.
Chłopie, nie!
O, udało się, zamknęliśmy tego kosmitę w tej bazie. Ej, co jest? Mi napisano coś.
Dobra, uciekamy do, uciekamy do domu!
Ej, mama Nikosia mi coś napisała. Widziałam... Nie, czekajcie, bo tu... Widziałam, co zrobiłaś. Co zrobiłeś, teraz będziesz tego żałować. Miałam być dla was dobra, ale to, co zrobiliście, to była przesada. Zro...
Ej, dobra, idziemy do naszego domu, żeby nas nie okryła.
Zrobię... Zrobię... Co ona chce zrobić? Zrobię drugą bazę tych. Drugą bazę... Ło, będzie druga baza kosmitów!
Przepraszam, ale czy ona będzie się nazywała Baza Kosmitów dwa?
Chyba ta. Ech, otworzyłem te drzwi.
Ja się boję, co to będzie za baza.
Otworzyłem te drzwi. W końcu mogę ich zaatakować. Podpalę ich dom! O, ha, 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 ha. Że co?
Szybko!
O nie, idzie! Idzie! Ja, czekajcie! Ja jestem dobra! Stójcie! Ja jestem dobra!
Dobra! Zaraz ci otworzę.
Że co? Jak ty jesteś dobra? Widziałem to, co zrobili wam. Teraz oni pożałują.
Zamykamy wszystko, zrobię wam zabezpieczenia. Idźcie do jakiejś kryjówki. Dobra. Dobra, zrobiłem wszystkie zabezpieczenia. Wy się przebierzcie. No dobra. Dobra, Oliwier, możesz się już tak przebrać. Ej, w ogóle wiecie, że wojna podobno ma powrócić w Brookhaven w sezonie Nikosia? W tym sezonie? Serio, tak krążą takie plotki, Nikoś, nie?
A w którym, a w którym odcinku?
Jeszcze nie wiadomo, ale podobno w ósmym lub siódmym.
A który to jest odcinek?
E, nie wiem. Przepraszam, szósty odcinek to jest. Co jest? Czemu się dom pali?
Ej, dobra, dobra, nie! Nie!
To wasz koniec! Dobra, Oliwier, możesz to... O nie! Dobra, to wasz koniec. Aaa! Zapraszamy na odcinek siódmy lub ósmy.